Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasto bananowe ze śliwkami. Potrzebować będziemy 2 jajka, szczyptę soli, 1,5 szklanki mąki pszennej, pół szklanki oleju, 3/4 szklanki cukru, 1 łyżeczkę proszku do pieczenia, pół łyżeczki sody, pół kilograma śliwek, ale to śliwki zależy od wielkości, i 2 banany. Jajka z cukrem i szczyptą soli ubijam na puszystą masę, a banany zmiksuję. Masę jajeczną już mam ubitą. Dolewam olej, dodaję proszek i sodę, mąkę i ciasto mieszam oraz banany. Tutaj mam zmiksowane banany i całość mieszam. Tak. Ciasto już mam idealnie połączone. Jeszcze sobie zbiorę brzegi. I teraz ciasto wyłożymy do formy. Formę mam wyłożoną papierem do pieczenia. Forma 22 cm. I tak połowę ciasta wykładam, ułożę śliwki. Śliwki, ja jestem zwolennikiem cynamonu, uwielbiam cynamon. I ułożę śliwki oprószone cynamonem. I na śliwki dam pozostałe ciasto.
I tak przygotowane ciasto będziemy piekli, tylko tutaj muszę jeszcze, starajmy się, aby te śliwki były całe pokryte tym ciastem. Tak rozprowadźmy po tym. Tak. Tak. Wyrównamy powierzchnię i ciasto będziemy piekli w 170 stopniach około 45 minut. Ciasto bananowe ze śliwkami. Wędruje do piekarnika. I tak oto ciasto bananowe ze śliwkami mamy upieczone. Wierzch oprószę cukrem pudrem. Ciasto jest jeszcze ciepłe, ale my pozostawiamy do całkowitego ostudzenia. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Ciasto bananowe ze śliwkami.